Gdybyś miał wybór, to wolałbyś się spalić czy zamarznąć? <laughs> Ale masz jeden warunek. Nie tracisz przytomności, tylko cały czas wszystko czujesz, aż do umarcia. Mam taki wkręt, że od małego pytam o to ludzi i wszyscy zawsze mówią, że zamarznąć to to mniej boli. A mi się wydaje, że jak bardziej boli, to jest ciekawiej. Intensywniej tak zmysły ci dopierdala, zamiast otępiać, nie? Wiesz, co mi się w tobie podoba? Że ty mało mówisz. Nie pytasz o nic, tylko robisz od razu. Nie znam cię, ale masz oczy takie, że